Pieniędzy z SEJF jeszcze nie ma, ale Donald Tusk wytoczył już najcięższe działa. Wymierzył z nich prosto w prezydenta, którego chce zmusić do bezwarunkowej kapitulacji. Premier wymyślił sobie blitzkrieg i gotów strzelać do każdego, kto stanie na drodze. Jemu albo niemieckim przyjaciołom, którzy już czają się w okopach. Ekspres Plus, Rafał Patyra, cel, pal.
Premier Donald Tusk mówi, że ewentualne weto prezydenta go nie powstrzyma. Rząd i tak weźmie unijną pożyczkę SEJF. Ustawę przyjęły dziś komisje senackie. Autokar podróżujący z Budapesztu do Krakowa miał wypadek na Słowacji. Po zderzeniu stanął w ogniu. Jak potwierdziła lokalna policja, nie żyje kierowca pojazdu. Zagrał w legendarnych filmach Czas Apokalipsy i Ojcu Chrzestnym. Robert Duvall zmarł w wieku 95 lat. Kacper Tomasiak ma już na koncie 3 medale olimpijskie. Kto wie, może już wkrótce w jego ślady pójdzie 17-letni brat Konrad.
Demokracja demokracją, ale racja musi być po naszej stronie, zdaje się mówić Donald Tusk. Premier zapowiedział, że niezależnie od decyzji prezydenta, rząd i tak weźmie unijną pożyczkę SEJF. Jednocześnie politycy koalicji 13 grudnia wprost przyznają, że środki będą mogły zostać Polsce odebrane, jeśli w przyszłym roku wybory parlamentarne wygrają ci, których nie lubią w Berlinie czy Brukseli.
Się bezpośrednio za naszymi granicami, czyli wojna rosyjsko-ukraińska i agresja Rosji.
Senat i połączone Komisje Obrony Narodowej i Finansów Publicznych. Senatorowie przyjęli ustawę o programie SEJF.
Ustawa wraz z poprawką została zaakceptowana przez połączone komisje.
Teraz ustawa trafi na posiedzenie plenarne Senatu. Koalicja rządząca forsuje przyjęcie pożyczki, która może być źródłem politycznego nacisku na Polskę.
Wszyscy obserwujemy scenę polityczną i myślę, że Unia Europejska też ma świadomość, że na przykład u nas może nastąpić zmiana władzy, czego sobie i obywatelom nie życzę w 2027 roku. Jeżeli tacy ludzie na przykład jak pan Ziobro i jemu podobni dostaną takie pieniądze i będą gospodarowali w taki sposób jak naszymi, to muszą być gwarancje i zabezpieczenia.
Po przyjęciu ustawy przez Senat ta trafi na biurko prezydenta. Wiele wskazuje na to, że Karol Nawrocki nie zgodzi się na program SEJF.
My i tak znajdziemy sposoby. Nawet jak będą blokować, nawet jak będą wetować. I tak znajdziemy sposoby, żeby przynajmniej część tych środków uratować. Ale to będzie kosztowało czasu i to trochę będzie kosztowało też niepotrzebnie pieniędzy, nerwów.
Wcześniej państwa członkowskie Unii Europejskiej ostatecznie zaakceptowały polski plan inwestycyjny z programu SEJF. Jednak rząd na razie ukrywa przed Polakami informacje o tym, na co dokładnie mają być przeznaczone pieniądze.
Tragiczny w skutkach wypadek polskiego autokaru na Słowacji. Śmierć poniosła jedna osoba, dwie w stanie ciężkim, ale nie zagrażającym życiu trafiły do szpitala. Do zdarzenia doszło rano na krętej drodze między Rużomberokiem a Donowalej.
Polski autokar jadący z Krakowa do Budapesztu zderzył się z ciężarówką przewożącą drewno. Kierowca autobusu, obywatel Polski, zginął na miejscu. Maszyna stanęła w płomieniach. Według wstępnych ustaleń pojazd z niewyjaśnionych przyczyn zjechał na przeciwległy pas ruchu. Kierowca ciężarówki był trzeźwy. Autokarem podróżowało 26 osób różnych narodowości. Dwie zostały przetransportowane do szpitala. Ich stan określany jest jako ciężki, ale nie zagrażający życiu. Kolejna afera w Służbie Ochrony Państwa. Jak ustalił nasz dziennikarz Marcin Dobski, właśnie wyrzucono z pracy jej funkcjonariusza, bo miał poinformować o skandalicznej transakcji, którą ujawnił portal Blask Online. Według ustaleń portalu samochodowe łańcuchy śniegowe widniejące na fakturze SOP-u nie pasują do rządowych pojazdów. Mają one natomiast odpowiadać parametrom prywatnego Lexusa Donalda Tuska. Według doniesień Blask Online premier miał nim pojechać na ferie do Włoch. Państwowa służba na razie nie skomentowała sprawy zwolnienia.
Niezły kocioł będziemy mieli teraz w plusie, a wszystko przez Igrzyska Olimpijskie, do których zaraz w wielkiej formie wrócimy. Pobawimy się także w kotka i myszkę. Okazja jest ku temu przednia. Dzisiaj dzień kota, koci, koci łapci.
Policyjny pościg za skradzionym z terytorium Niemiec kamperem. Jego kierowca w trakcie ucieczki popełnił szereg wykroczeń drogowych. Ostatecznie swoją jazdę zakończył na rondzie w Gorzowie Wielkopolskim, gdzie wpadł w ręce mundurowych. Watykan z okazji obchodów 400-lecia Bazyliki Świętego Piotra ma dla zwiedzających szereg udogodnień, w tym skrócenie kolejek poprzez możliwość wcześniejszej rezerwacji online. Lekarze jednego ze szpitali w Niemczech udowodnili, że są gotowi nieść pomoc każdemu, nawet jeśli chodzi o skrzydlatego pacjenta. Ranny kormoran mógł liczyć tu na profesjonalne opatrzenie ran.
Polacy mają wielkie serca. Już czwarty rok trwa rosyjska pełnoskalowa agresja na Ukrainę, a my wciąż niesiemy pomoc. Katolicka Fundacja Małych Stópek uzbierała pieniądze na agregaty prądotwórcze, które ruszyły w drogę ze Szczecina do Charkowa.
18 stopni na minusie. Nawet takie mrozy mogą być w Charkowie do końca lutego. Rosjanie zniszczyli tam infrastrukturę krytyczną. O pomoc poprosiły polskie siostry orionistki z tamtejszej parafii. I tak Fundacja Małych Stópek uzbierała 60 tysięcy złotych w niespełna tydzień. 50 agregatów wyjechało już na Ukrainę.
Tyle, ile się zmieściło wagowo do tych samochodów. Po prostu wieziemy i wiemy, że to jest tam bardzo, bardzo potrzebne.
Do potrzebujących trafią też m.in. śpiwory, termosy i środki czystości. W pomoc zaangażował się dziennikarz Gazety Polskiej Tomasz Duklanowski.
Jutro rozpoczyna się Wielki Post, a wraz z nim ruszają zapisy na ekstremalne drogi krzyżowe. Trasy liczące około 40 km pokonywane nocą, w skupieniu, samotnie lub w niewielkich grupach. Celem jest droga w głąb siebie, konfrontacja z własnymi słabościami i modlitwa do Boga w konkretnej intencji.
Idziesz w ciemności i zostajesz sam ze sobą, z rozważaniami, z pytaniami, o które na co dzień nie pytasz, od których często uciekasz.
Skala wydarzenia rośnie z roku na rok. Zaplanowano już ponad 1400 tras, w tym około setki za granicą. Zapisy ruszają jutro, a uczestnictwo to przeżycie, które nie kończy się wraz z powrotem do domu. Wyprzedaż na słynnej stacji benzynowej dobiegła końca i znowu okazało się, jak Donald Tusk traktuje swoje obietnice wyborcze. Miesiąc temu premier udostępnił w internecie zdjęcie stacji z Lubieszyna na przejściu granicznym z Niemcami. Paliwo było tam po 5,19. Miało to sugerować spełnienie wyborczej obietnicy. Rzeczywistość okazała się jednak brutalna. Dziś na tej samej stacji paliwo jest już droższe o 40 groszy na litrze. Co na to kierowcy?
To widzi pan, to jest tak czy siak jakaś manipulacja.
Jeżeli Tusk będzie przy władzy, nic nie będzie dobrego w Polsce.
Co jakiś czas przygraniczne stacje benzynowe decydują się na chwilę obniżyć ceny, aby ściągnąć klientów z Niemiec i w tych obniżkach nie ma żadnej zasługi rządu. Oto finał policyjnego pościgu, który zakończył się na rondzie w Gorzowie Wielkopolskim. Kierowca tego, jak się okazało, skradzionego w Niemczech kampera, nie zatrzymał się do kontroli policyjnej i zaczął uciekać. Zatrzymał go jednak znak, w który uderzył na jednym z rond. Mężczyzna zostawił wtedy pojazd i wybrał ucieczkę pieszo, ale szybko został zatrzymany. 34-latek był poszukiwany do odbycia kary. Nie posiadał uprawnień do kierowania, a dodatkowo znajdował się pod wpływem środków psychotropowych. Został aresztowany na 3 miesiące.
Odeszła legenda kina Robert Duvall. Aktor zasłynął z ról w Ojcu Chrzestnym, Czasie Apokalipsy i Pod czułą kontrolą. O śmierci poinformowała rodzina.
Ta rola w Ojcu Chrzestnym przyniosła Robertowi Duvallowi ogromne uznanie i pierwszą z 7 nominacji do Oscara.
Now, nobody has ever gunned down a New York police captain, never. It would be disastrous. All the five families would come after you, Sonny.
Aktor zmarł w wieku 95 lat. Wielu pamięta go jako podpułkownika Billa Kilgora w Czasie Apokalipsy.
Smell that? You smell that? Ah! Napalm, son! Nothing else in the world smells like that.
Duvall zdobył 4 Złote Globy i 1 Oscara. Watykan świętuje 400-lecie Bazyliki Świętego Piotra i z tej okazji przygotował serię nowych udogodnień dla zwiedzających. W planach są m.in. systemy rezerwacji online, który ma skrócić kolejki, tłumaczenia mszy nawet na 60 języków oraz stała wystawa na tarasie Bazyliki. Rozszerzony zostanie także bar z przekąskami pod kopułą Michała Anioła, co wzbudziło kontrowersje. Kardynał Mauro Gambetti podkreśla jednak, że zapewnienie pielgrzymom wody i jedzenia jest konieczne. Inicjatywy upamiętniają konsekrację świątyni z 1626 roku.
Tradycyjny sport Korei Południowej traci popularność, podczas gdy kraj podbija świat muzyką i filmem, jej słynne zapasy Ssireum walczą o przetrwanie, nawet w kraju. Sport, który święcił triumfy w latach 80., dziś zmaga się z brakiem pieniędzy i zawodników. Mimo że w 2018 roku Ssireum trafiło na listę niematerialnego dziedzictwa UNESCO, międzynarodowe uznanie nie przełożyło się na popularność ani sukces komercyjny. Eksperci ostrzegają, bez wsparcia ta ponad 1500-letnia tradycja może zaniknąć.
W Mediolanie to dopiero mają kocioł. I wcale nie chodzi o turystów przyjeżdżających na zimowe igrzyska. Chodzi o olimpijski ogień, który rozpalono w dwóch nawet kotłach. Jednym w Mediolanie, a drugim w Cortinie.
Kocioł płonący pod łukiem pokoju w Mediolanie co wieczór przyciąga tłumy mieszkańców i turystów. Kilkuminutowe pokazy światła i ognia, powtarzane co godzinę, pozwalają widzom poczuć olimpijską atmosferę.
Quindi avevo piacere di venire live qui, ci tengo, divento molto tifoso poi durante le Olimpiadi, quindi ci tenevo a venire qua, un po' si sente l'effetto olimpico qua sulla città di Milano, tanti anni che abito qua, però vederla con le
Czułem, że muszę tu być. Można tu poczuć trochę klimatu olimpijskiego. Mieszkam tu od wielu lat, ale zobaczenie tego w kontekście Igrzysk Olimpijskich było czymś, czego naprawdę pragnąłem. Jako Mediolańczyk czułem się zobowiązany tu przyjechać.
Konstrukcja kotła inspirowana jest geometrycznym stylem Leonarda da Vinci i zachwyca swym płomiennym wyglądem równolegle do bliźniaczej instalacji w Cortinie d'Ampezzo. Kotły stanowią symbol harmonii między dwoma miastami gospodarzami, na których terenie rozgrywane są igrzyska, a dopóki ogień się tli, jest nadzieja, także na medale. Tajwan świętuje Nowy Rok Księżycowy. Zabytkowa świątynia Baoan w Tajpej uderzyła w dzwon 108 razy, aby powitać rok konia i pomyślność dla wiernych. Liczba 108 w kulturze chińskiej symbolizuje szczęście i dobre losy. Świątynia wpisana w 2003 roku na listę UNESCO Dziedzictwa Azji i Pacyfiku przyciąga corocznie tłumy wiernych na noworoczne modlitwy i uroczystości. 44-letni Deden Mahmud Ali Yudin 3 lata temu rzucił pracę kierowcy i zaczął zdobywać TikToka. Jego pomysł? Miniaturowy wózek sprzedający mini dania chińskie. Filmy z jego kulinarnymi miniaturkami stały się wiralem, zdobywając ponad 2 miliony wyświetleń. Zachęcony sukcesem Deden wyruszył na ulice miasta, serwując miniaturowe porcje uczniom i ciekawskim przechodniom. Dorośli chwalą kreatywność, dzieci ustawiają się w kolejce. Mikrowózek, mikrokuchenka, mini krzesełka i stoły i wielka popularność. Deden pokazuje, że w social mediach nawet mały pomysł może zrobić wielkie wrażenie. Personel szpitala w Bremie przyjął na oddział niespodziewanego pacjenta. To ranny kormoran, który pojawił się przed ośrodkiem, próbując uzyskać pomoc medyczną.
Kormoran rzeczywiście przyszedł do nas z prośbą o pomoc. To jasne, że celowo udał się na pogotowie i próbował dziobać dziobem w okno, aby zwrócić na siebie uwagę, ponieważ był w stanie krytycznym.
Ptak miał w dolnej części dzioba wbity haczyk wędkarski. Personel wezwał straż pożarną, która pomagała unieruchomić zwierzę i usunąć metalowe elementy przy użyciu specjalistycznych narzędzi. Po opatrzeniu obrażeń kormorana wypuszczono na wolność i od tamtej pory w jego życiu nie ma żadnych haczyków.
Pogoda chce zagrać z nami w otwarte karty i rzucić na stół wszystkie swoje asy. Co ma w rękawie? I śnieg, i deszcz, i nawet trochę słońca, a do tego ocieplenie, żeby tylko aura nie chciała blefować. Czwartek jeszcze z przewagą śniegu. Padać nie powinno jedynie na Mazowszu. Wciąż zimno od -4 do +1 stopnia. W piątek śnieg popruszy już tylko na Pomorzu i Podkarpaciu. W pozostałych regionach pogodnie z przewagą słońca. W całym kraju temperatury poniżej zera, od -3 do -1 stopnia. Małe ocieplenie przyniesie dopiero sobota. Na Pomorzu temperatura sięgnie 4 stopni powyżej zera. Na niebie przeplatanka słońca i chmur. Śniegu raczej nie zobaczymy, ale na zachodzie popada deszcz. Piłkarska Liga Mistrzów wraca do gry. 8 klubów jest już pewnych gry w 1/8 finału, ale pozostałe muszą o ten przywilej walczyć w barażach, a wielkich marek wcale tam nie brakuje.
Najciekawiej zapowiada się starcie Benfiki z Realem Madryt. W Lizbonie trener miejscowych José Mourinho przyjmuje swój były klub i postara się podtrzymać serię Benfiki, która z Realem przegrała tylko raz w historii, konkretnie w 1965 roku. Do wyboru w mistrzowskim menu także derby Francji, czyli mecz PSG z AS Monaco, starcie włoskiej Atalanty Nikoli Zalewskiego z Borussią Dortmund oraz potyczka tureckiego Galatasaray z włoskim Juventusem. Tak ciężkiego wora z medalami Polacy dawno nie przywieźli. Nasza reprezentacja zakończyła właśnie amatorskie Mistrzostwa Europy w MMA. Z Serbii przywiozła aż 17 krążków, co jest rekordowym wynikiem w historii naszych międzynarodowych występów. We wspomnianym worku 8 złotych, 6 srebrnych i 3 brązowe medale. Brawo panie i panowie! Tak jak obiecaliśmy w Ekspresie, przed państwem drugi z Tomasiaków, czyli młodszy brat naszego mistrza Konrad Tomasiak. Zaledwie 17-letni skoczek jeszcze niedawno wspierał swojego brata w Predazzo, a wczoraj zwyciężył w juniorskim Orlen Cup na średniej krokwi w Zakopanem. Jeśli Konrad podtrzyma formę, być może za kilka lat będziemy mieć trzeci w historii braterski duet w Pucharze Świata.
Dom bez kota to głupota, twierdzą ich właściciele. I przynajmniej dziś, w Światowym Dniu Kota, a niech im nam będzie. Podobno zresztą to koty wybierają swoich właścicieli, a nie odwrotnie. Ale ekspres odwróci kota ogonem i pójdzie swoją drogą. Koty mają podobno 9 żyć, podczas których pokazują 9 różnych twarzy, czy raczej pyszczków. Postanowiliśmy je skatalogować.
No, na punkcie takich kotów to naprawdę można dostać kota. Kotom w dniu ich święta życzymy wszystkiego najlepszego, właścicielom, by ich pupile zawsze trafiali do kuwety. A my jak kot z pęcherzem pędzimy już w kierunku programu dzisiaj. Zdążymy, bo rusza dopiero o 19:00. Oto co przyniesie.
Zwolnienie za nagłośnienie afery? Kolejna odsłona politycznego procesu. Sędzia Łubowski zrezygnował.
My za to nie rezygnujemy i jutro znowu wyjedziemy na tory o 16:55. A teraz zapraszamy na program Miłosza Kłeczka. Do zobaczenia.